Siema widzowie, z tej strony Nikodemczas, a dzisiaj ocenimy sobie, a czy ocenimy, zareagujemy sobie na wszystkie <clears throat> śmierci postaci z, znaczy postaci, bossów z Poppy Playtime 1, 2, 3. Oglądamy. Huggy Wuggy pierwszy. To jest inny. Okej, tak chyba może być. Zobaczmy. O. Jak ja tego skurczysyna nienawidzę, naprawdę. Jezus Maria, trochę się wystraszyłem. Ogólnie ja coś tam pamiętam, co było w pierwszej części, bo to była jedyna część Poppy Playtime, jaką grałem, bo no kiedyś miałem też Poppy Playtime Chapter 2, ale nie przeszłem całego, bo mi się nie chciało, bo zatem już znałem fabułę. Ale tego Catnapa to nie wiem. Huggy Wuggy, uciekaj! Uciekaj, mordo, uciekaj, bo Huggy Wuggy cię zje. <laughs> Ale tam chyba każdy wie, jak on umrze, ten Huggy Wuggy.
Like Roblox, the Sandbox allows you to build your own 3D games using its Game Maker application.
Wy se... Ja se robicie naprawdę. No nie wierzę. O, dobra. No i Huggy Wuggy poleciał. W siną dal. <laughs> Nie umiem robić takiego jak ten. Jak on miał? Jak wujek Paolo, nie umiem zrobić takiego śmiechu. Dobra. Lecisz, mordo. Ogólnie jeszcze zapomniałem, jak to było. Całe szczęście, że ja w to nie gram. Bo bym nie wytrzymał adrenaliny, na pewno.
On sobie pamiętam, że cały czas się Kacper Ritz wywalał. Pozdro. Rites. Kapeć Rajtus. Ja może to troszeczkę przewinąć, bo tutaj chyba każdy wie, co się stanie. Teraz leci sobie mama długie nogi. No i to już jest trochę bardziej brutalniejsze. Ała! Na pewno trochę to bolało. A trochę to mało powiedziane. No i jest eksperyment 001, z tego co pamiętam. Chyba że jestem debilem. O. A to co to? What the fuck? Co to jest? Ty what the fuck? Co to do cholery jest? Co to za jakaś baba? Czego mi się wydaje, czy ona się rusza tylko jak na nią nie patrzymy? Jezus, parę prawie umarł. To ona cały czas na nią patrzy. Czy chyba mam rację, że ona się nie rusza, jak na nią patrzymy? To jest coś w stylu baba, raz, dwa, trzy, baba, baba, Jezu, raz, dwa, trzy, baba jaka patrzy. Oh fuck! Nie wiem, czy to było takie brutalne, ale no, przytrzasnął jej łeb.
You're Poppy's angel.
No to jest ten Dog Day, o którym się tyle mówi.
Nothing left to save. Not here. You're at Catnap's home, Angel. Their home. A million pairs of eyes are on you now. Watching, waiting, hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin.
Jakieś skłoniałe. Beneath your skin. Nie umiem angielskiego tak za bardzo.
Bit by little bit. Fill what feels empty
Ale co oni zrobili Dog Day? Naprawdę.
That thing. Catnap. The prototype is his god. And this is what he does to heretics.
No, prototyp.
These little toys follow Catnap
Fuck, nie to.
And in return, they are fed. <clears throat> We tried to fight it. Prototype's control.
Fuck.
Listen to me. You need to get out of this place.
Musisz się stąd wydostać.
You need to live.
Musisz iść.
You and Poppy could fix this.
Ty i Poppy to naprawicie.
This.
And this madness. Madness to nie wiem, co to jest, a torment to też nie wiem, co to jest.
The torment. Oh no. Oh no.
Co jest?
Leave me.
Czekajcie, musiałem. Musiałem. Jak to się nazywa? Wiecie, że jesteście zmęczeni, to robicie. Ziewać. Co jest?
Just go!
Co jest? Fuck. O cholera. Oh fuck. Czy one właśnie zawładnęły jego ciałem? What the To chyba była najstraszniejsza śmierć Playtime jak na razie. Ale jeszcze ocenimy, a jeszcze zobaczymy śmierć Catnapa. Bo on na pewno zginie. Przecież to jest główny boss w tej grze. To troszkę sobie przewiniemy. O, i teraz jest Catnap. Chyba. Tak też mówię? Tak, Catnap. O Jezu, trochę się wystraszyłem. Ale się jara. Tak jak ja się teraz jaram. Hehe. On teraz spotyka swojego Boga chyba. Tak mi się coś wydaje. Oddaję mu cześć. O! Ale to było brutalne! Ale to było brutalne, widzowie. Fuck, nie wiem, czy mogę wam to pokazać na kanale Family Friendly, ale i tak pokażę ciul z tym. What the Ho, ho, ho. Coś chyba spadło, widzowie, ale nie przejmujmy się tym. Kurde, to było brutalne. Cóż, widzowie, chyba to koniec. Żegnam was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.